Taniec był zawsze moją wielką pasją i od niej zaczęła się moja przygoda i praca w Domu Kultury. Tę pracę mogę podzielić na trzy etapy. Pierwszy to początek. Początek pracy w zespole amatorskim Savrin, gdzie wspólnie z koleżankami same robiłyśmy układy taneczne. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku podjęłam pracę już jako instruktor. Pierwszy mój kurs tańca towarzyskiego dla dorosłych, nogi miękkie ze strachu. Wielka trema. W tym czasie powstają zespoły Młodzieżowy Bis i Dziecięcy Ostrovia oraz grupa rytmiczna sześciolatków. Dzieci występują na feryjnym festiwalu solówek i duetów i na koncertach wiosennych. Uczestniczą w przeglądach zespołów tanecznych miejskich, zamienionych później na powiatowe konfrontacje taneczne, kiedy zaczęło ubywać zespołów w naszych szkołach. Są wyjazdy na przeglądy taneczne do Ostrołęki, ówczesne nasze miasto wojewódzkie. Drugi etap to rozwój. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku powstaje założona wspólnie z Jolantą Swaczyną rewia dziecięca Tonika. Setka dzieciaków. A Ostrovia zmienia nazwę na Zamęt od stu pięćdziesięciu do dwustu uczestników. Zmienia się nasze województwo na mazowieckie. Wzrasta ilość wyjazdów, pierwsze sukcesy w stolicy i województwie mazowieckim. Przybywa również festiwali, tak jak i w naszym mieście Wirujący Krąg od dwa tysiące pierwszego roku organizowany przez Miejski Dom Kultury. Dorastają moje córki Ola i Justyna. Z członkiń zespołów stają się moimi aktywnymi partnerkami, z którymi tworzę choreografię. Powstają najlepsze opracowania, na przykład Piracka Wyprawa, pierwsze miejsca na wielu festiwalach. Trzeci etap – dojrzałość, folklor, sięgnięcie do korzeni w wersji stylizowanej. W dwa tysiące trzecim roku powstaje Bezwianka. Rozwija się współpraca z Waldemarem Jaszczakiem. Od rytmiki zaczynamy teraz śpiewać i tańczyć piosenki ludowe. W dwa tysiące czwartym roku rozpoczynam współpracę z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Tańce w kręgu, później gimnastyka. Po kilku latach dołącza Dziecięcy Zespół Ludowy. Folklor otwiera nam bramy Europy. Bezwianka wyjeżdża na Litwę i festiwale bałkańskie. Bułgaria, Czarnogóra, Chorwacja i Albania. W tym roku w naszym mieście miała miejsce druga edycja festiwalu Moda na Folklor. My jako zespół chcemy pokazać mieszkańcom miasta to, co nas zachwyciło podczas naszych wyjazdów zagranicznych i w kraju.
Moje początki pracy w Domu Kultury to życzliwość ludzi, których już w większości wcześniej znałam, i braki lokalowe. Nie było pomieszczenia na pracownię plastyczną, ale dzięki trosce pani Bożeny Rostkowskiej wygospodarowaliśmy mały pokoik trzy na cztery. Za ścianą oczywiście przygrywał pan Haberski, ucząc gry na pianinie dzieci. Początkowo grupa plastyczna liczyła kilkanaście osób, jednak szybko się rozrosła i w kolejnych latach trzeba było myśleć o nowym lokalu. Kiedy przejęliśmy pomieszczenia od ruchu, pojawiło się miejsce na ekspozycję wystaw. Oczywiście również wielofunkcyjne, bo do tej pory prezentowaliśmy pracę na sali tanecznej. Pokazywaliśmy pracę twórców rodzimych, ale również z regionu i z całej Polski, a także naszych wychowanków. Od początku organizowaliśmy konkursy plastyczne i plastyczno-fotograficzne, zimowe impresje, krajobraz Polski i inne niecykliczne. We współpracy z nadleśnictwem podjęliśmy wyzwanie organizacji pleneru konkursu malarskiego Las bliżej nas, który oczywiście trwa do dziś. Wspieraliśmy również Sokołowski Ośrodek Kultury w organizacji nadburzańskiego pleneru malarskiego. Aby przybliżyć młodzieży sztukę, organizowaliśmy wyjazdy do galerii i muzeów. Pamiętam, jak do Zachęty staliśmy w kolejce prawie dwie godziny. W okresach jesiennych i wiosennych wychodziliśmy tradycyjnie w plenery, a czasem stopniowo zaczęliśmy wyjeżdżać to do Broku, to do Ciechanowca, Warszawy, tam Wilanów, Łazienki, Ogród Botaniczny. Staraliśmy się zapoznać młodzież z różnymi dziedzinami sztuki, stąd pojawiła się ceramika. Początkowo jeździliśmy do Małkini, do pana Sokołowskiego, a po szkoleniu sama zaczęłam prowadzić wakacyjne spotkania z ceramiką. Pamiętam oczywiście również nasze wspólne przygotowanie dekoracji do imprez, z czasem nawet z narażeniem zdrowia, ale ogólnie było wesoło, ale i twórczo.